Nochal, chcę cię zaprosić do kina. Jestem bardzo zmęczona. Ale chodź do kina.
Ale jestem zmęczona.
No dzieci będą płakać.
Będą płakać dzieci.
Ale tam sobie odpoczniesz.
Ale będą płakać.
Nie będą.
Okej.
I pojechali. On przyjechał pięknym samochodem i przywiózł jej dużo truskawek. Panie Nochalu, panie Nochalu, czy zabiera pan swoją piękną narzeczoną do kina?
Okay. Spadła mi ręka.
Nie szkodzi, nie szkodzi. I pojechali, aby sobie odpocząć. Pan Nochal bardzo zadowolony. Pokaż, panie Nochalu, swój zadowolony nos. <laughs> O, bo wiedział, cieszymy się. Jestem bardzo zadowolony, bo mam piękną pannę truskawkową, która postanowiła ze mną jechać do kina. A dzieci wcale nie płakały, tylko były jakie? Ucieszone i zadowolone. Pokażcie jak.
A moja głowa.
Jak była zadowolona Amelia? Uśmiechała się i radowała. A Rysio? Jak był zadowolony? Jeszcze jak. Powiedzmy rodzicom, bawcie się dobrze.
Papa.
Bawcie się dobrze.
Papa.
Pa.
Pa.
Kochamy.
Mamy.